Elowinka, witam was. Witam was w takim niecodziennym widoczku, gdyż w tle leci emisja, a ja już jestem w trakcie rozmowy z Kardanem, ponieważ no bo chciałem jakby, sobie szczerze to nie wiem, co chciałem zrobić. Po prostu podszedłem do niego, zagadałem. No i nie mogę wyjść. Dlaczego nie mogę wyjść? Ponieważ jak pamiętacie z ostatniego odcineczka, no pokazaliśmy mu, przepraszam, karabinek Gaussa i tak dalej, i tak dalej. I on tam zemdlał chyba, czy coś takiego. Nieważne. No i teraz właśnie mamy z nim rozmowę. Cały świat się trzęsie, po prostu kurwa, nie wiadomo, co się dzieje. Rozmawiamy na spokojnie. Kardanem. Niezłą mieliśmy zabawę, hehe. Śniło mi się, że przyniosłeś mi coś z przeszłości. Dobra popijała. No, on myślał, że się najebał w trupa, czy coś, nie wiem. No dla niego to nic nowego. <clears throat> Czy to przypadkiem mi ta broń się śniła? O stary, to chyba jednak nie był sen. To jest karabin Gaussa. Oficjalnie nazwany obiektem 62. Uff. Kiedyś wykonywałem robotę kontraktową dla fabryki Jupiter, jeśli przez pole elektromagnetyczne. Jezu, przepraszam. Jeśli dobrze pamiętam, projektowałem broń wykorzystującą zasadę przyspieszenia pocisku przez pole magnetyczne. Widzisz te bębny? To ja je zrobiłem. Szkoda, że w 2004 roku projekt został zamknięty. Nigdy nie udało nam się znaleźć wystarczająco małego źródła energii. Nieważne. Wykonaliśmy zadanie emisji, super. Z tej broni już kiedyś strzelano, co mogło się zmienić? A skąd mam wiedzieć do cholery? Szczerze mówiąc, nie ośmieliłbym się wsadzić śrubokręta w tą baterię. Poza tym system zasilania ma jakieś mechaniczne uszkodzenie. Teraz naprawdę przydałyby się jakieś plany tej broni. Warsztat testujący, w którym pracowałem, prowadzi całą dokumentację produkcyjną. Może plany i dodatkowa dokumentacja tego karabinu Gaussa wciąż tam są. Co ciekawe, nadal mam kartę wstępu do warsztatu. Biorę tylko okularki, bo jest druga w nocy i troszeczkę już mi się oczka kleją. <clears throat> Poczekajcie. Dałbyś mi tę kartę? Ta, no dobrze. Tylko jej nie zgub. Jeśli przyniesiesz mi te dokumenty, może uda mi się naprawić twoją broń. Stara magnetyczna karta wstępu i znajdź dokument o warsztacie testowym. Na razie, na razie, na razie, panie Kardanie. <clears throat> O, widzę, że ktoś nie dobiegł na czas i sobie zdechł. O, cała drużynka. Handelek, masz cokolwiek, co mógłbym sobie wziąć? Na przykład to mógłbym sobie wziąć, ponieważ jestem pierdolonym mięśniakiem i.
Ja mam miejsce na wszystko. Dobra, przy okazji może zbierzemy sobie jakieś lekarstwa. No ale... A dobra, kurwa. Wejdziemy sobie górą, przy okazji sprawdzę te ciała. Przepraszam za taką... Ja tam ten stalker mnie zdziwił, nieważne. Elwinka, ojojku, jejku, jejku, ktoś tutaj nie dobiegł. <laughs> Czemu? Poczekajcie chwileczkę, bo kurwa... Czemu nie chce mi działać? Czekajcie chwilkę. No, jestem już. Po prostu byłem zbyt blisko tego, ale to jest dziwne, bo nawet... Nie wiem, nieważne zresztą chyba. O Jezu, dużo tutaj ciał. Bardzo dużo tutaj ciał jest. I to wszystko to są stalkiery. Stalkiery. Ale to sobie podejdziemy do tego typa.
Słucham.
Co ty kurwa robisz?
Siema.
Dobra, idę do tamtego stalkerka. I jako, że moje podróżowanie teraz to... No i kurwa jestem w kurwę wolny. To stój, śmieciu, to skorzystam z możliwości... Stój, kurwo! To jest szydło? Szydło. Sam stalker szydło? Kurwa, czyli czekajcie, czekajcie, co on? On w takim razie coś musi robić, tylko co?
Sprawdzę sobie na szybko. W trakcie jak idę teraz. O no właśnie. To jest ten... To jest ten stalker. Dobra, przepraszam. To jest ten stalker, którego na samym początku gry w tej anomalii o tutaj w kotle, tam pomogliśmy jego przyjacielowi. Pietrusze. Pietrucha? Czyli Pietrusze chyba. Chyba tak się powinno odmienić. <clears throat> No tu też. Coś tu się ewidentnie odjebało. Być może chodzi o tą emisję. Trochę ona zdziesiątkowała populację stalkerów. I tu kolejne kurwa dwa ciała. Co jest? Patrzcie się. Co się odjebało. Ta gra czasami... I tu też. Te ciała leżą tak dziwnie. Jakby te brońki nie są na zewnątrz czy coś. Nie są porozrzucane. Jakby w stronie nie zginęli, tylko jakby... Mam wrażenie, że te ciała zachowały się dokładnie tak samo jak ci stalkerzy, którzy potrzebują apteczki, którzy są na tyle ranni, że jakby kładą się. To mam wrażenie, że może doszło do czegoś takiego, nie wiem, ale właśnie w tej grze występują anomalie, ale to on jest jedną wielką kurwa anomalią. Serio. <laughs> Serio, serio.
Dobra. Już powoli widać kogoś. O, bandytów. To sobie ich zajebiemy, bo czemu nie? Tylko może w jakiś ciekawy sposób, co? O, ale ścięło, o kurwa. O, no, a resztę to sobie wezmę już. Dobra. Leżą. So. Zdychaj, skurwysynu. Dobra, zajebane, bo to jest nic innego jak... Nic innego jak... Jak mutant po prostu, tylko że on miał swoją formę w pierwszej części gry, w drugiej się w ogóle nie pojawił, z tego co pamiętam. A może to było na odwrót? Nie, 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 ale to w pierwszej części, na stówę. Dobra. Jest tu coś fajnego. Tak średnio bym powiedział, tak średnio, no. Tu są na pewno zombiaki. Bo tu tylko zombiaki mogłyby być w takim miejscu. O Jezu, nie lubię, kurwa, tych... Nie lubię tych laboratoriów, bo... No bo cały czas pamiętam jakby... No mówię, to pamiętam swoją historię za dziecia... Ja pierdolę. Za dzieciaka. Dobra, tu fajna strzelnica, słodko. No, dokończę, że... Pamiętam jak za dzieciaka tutaj chodziłem i to było dosyć straszne przeżycie dla mnie. Nie żartuję. Jacyś OP stalkerzy. Dobra.
Schodzimy sobie w dół. Tak spróbuję sobie przypomnieć, jaki mutant tutaj będzie, bo na stówę tu musi być jakiś mutant na samym dole. Zawsze są jakieś kurwa mutanty, to pewnie nie wiem, czy to będą krasna, ale nie, to, o nie, to jest chimera. A nie, to nie jest chimera, tylko to jest ten... Jak on się nazywa? Ten taki ciężki. O ten. On tak wali w ziemię i tak dalej. No, o tym mówię. Kurwa! Dużo przyjął w siebie. <laughs> A ja trochę drzwi wejściowe zgubiłem. Tak się przyznam. Dobra, tu go ostrzelamy trochę. Zanim nie podejdzie na... Ja pierdolę, ile ty możesz mieć HP, chłopie? O w kurwę, ale mi zajebał. Nie, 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 wracaj tu! Kurwa. Panie major. On już umiera, no tylko kurwa szybciej umieraj, co? Ładowanie tej strzelby to też kurwa. No. Zdychaj, śmieciu jebany. Ale cię wyjebało. <laughs> Dobra. Teraz trzeba się dostać na drugą stronę. To się górą dostawało, tylko jak się na tą górę dostawało? Nie mówcie, że tu muszę przeskoczyć, ale nie, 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 to nie wygląda jakbym... Nie, dobra, to wygląda, jakbym miał tu przeskoczyć. A nie, dobra. No, na szczęście, no bo jakby... Kurwa, ja teraz nie bardzo mogę sobie pozwolić na skakanie.
Dobra. Tu i tak mi to nic nie dało. No. Dobra. Git. To wyglądał jak schowek monolitu, taki typu. Aha, bo tu do góry nie mogę tędy się dostać, dlatego to był schowek, bo... Kurwa, tak się dostawało tam, w tamtą stronę. Do chuja. Tymi wentylacjami tu. O. Tu, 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 tu. Tu. Aha, czyli tutaj, tą drabinką. Człowiek czasem jest kurwa ślepy. No i przez tę noktowizję w sumie, no bo wszystko na zielono podświetla. I niby fajnie, niby super, ale kurwa... Ale kurwa. Dobra. Jep. Jesteśmy już. Się zaraz cutscenka włączę, jak tylko to weźmiemy. No i tu mamy pierwszy prototyp karabina Gaussa.
Здесь упоминается центральная лаборатория X8.
Dokumenty odnoszą się do centralnego laboratorium o oznaczeniu X8, które może zawierać informacje na temat tajnych eksperymentów przeprowadzanych w zonie.
Возможно, в ней найдется информация о секретных экспериментах на территории зоны.
Sprawa od dłuższego czasu interesuje naszych analityków.
Наши аналитики давно интересуются этим вопросом.
Oh yeah. No X8 to jest kurwa... <clears throat> To jest klasyczek. To jest klasyczek. Jak widzieliście, wyszliśmy tą klatką schodową. No i co? No i teraz chyba już nic nam nie zostało. Poza Prypecią do robienia. W tym stalkerku. W sumie mogłem nie zabijać tych bandytów, ale strasznie chciałem się strzelać po prostu. Ale mogłem ich nie zabijać, bo przynajmniej miałbym punkt szybkiej podróży. A tak to teraz trzeba łazić i łazić i łazić znowu. Skadowsk.
No nic no. Jest to jakaś... Mam tu jakieś fajne artefakty. Artefakty. Jest jeden, ale to jest doświadczony stalker. To byłem doświadczony taki. Ajajajajaj. Zaraz sobie sprawdzimy, o co chodzi z tym achievementem. Ja mam na styk, ty... No minus 4, to plus 3, czyli aha, ci tak powoli będzie mi zanikać. To promieniowanie. Dobra, dobra, dobra. <clears throat> Udało ci się odwiedzić praktycznie wszystkie dostępne obszary położone w pobliżu centrum zony. Zdarzyło ci się wpaść w prawie każdą anomalię. Koks. Koks, koks. Ja pierdolę. Serio, kurwa ty. A ja... Nie. Dobra, kurwa. Na szczęście ten pancerny trochę bardziej. Ale miałem mówić, że quick save'a żadnego nie zrobiłem sobie wcześniej. Ajajaj, byłoby śmiesznie. No co, no to są ten pieski i snorki, to tych się skurwysynów nie boimy. A ja teraz idąc sobie w sumie sprawdzę. Osiągnięcia w grze. Bo mi zależy na tych osiągnięciach właśnie w grze, a nie steamowych. Dobra. <clears throat> Dobra. Wysłannik Sprawiedliwości chyba też to osiągnięcie mamy, prawda? Tak jest.
Handlarz informacjami też mamy. Łowca mutantów to na pewno. Tu jest ten kastet, no właśnie. Łowca mutantów też jeszcze. Tak jest. Dyplomata. Tego mogę nie mieć. Być może dlatego, że... No, nie mam. Że tak wszystko dosyć... No chciałem się... Ja się lubię napierdalać po prostu. Broń jest kurwa za mocna, za mocna. Dobra, przywódcę mamy. Dobra, czy mam przyjaciół wolności? Dobra, no to wiadomo, że powinności już nie będziemy mieć. Dobra, jest takie jedno, którego jeszcze nie mamy, ale to jest związane ze Strelokiem, więc to jakby zrozumiałe to jest. Okej, okej. Jest tutaj. Jest tutaj przetrwałeś 3 misje zażywając antybiotyk, no ale tego to nie lubię robić, bo... Nie. Znalazłeś każdy rodzaj artefaktów w zonie, dzięki temu zyskałeś respekt stalkerów. Poszukiwacz. Tego też chyba nie mam, co nie? No, bo ja tak nie lubię tych. Ale może jeszcze się uda nam znaleźć. Poszukiwacz i co tu jest? No i przyjaciel stalkerów, to na pewno muszę mieć. Nie mam, kurwa? Pomogłeś brodaczowi przerwać handel bronią powinności. Zrobiłem. Pomogłem Wanu. Zrobiłem. Oraz Mitajowi w uratowaniu jego przyjaciela z łap bandytów. Zrobiłem. Zabiłem chimerę w zatonie. Zrobiłem. Co jest to kurwy? No dobra, trudno. Czyli poza tymi anomaliami i poza tym kurwa, który mi nie zaliczył? Które mi nie zaliczyło? Z tymi stalkerami? To wszystko mam zrobione, także w sumie fajno.
Co ty, posąg jesteś? Jak coś masz tu wyduś, to z siebie, a jak nie, to spływaj.
Tak. Cio, kurwa, cio. To ci zajebie kopa, chłopie. Dobra, no.
Klamkę z drugiej strony.
Idziemy do Prypeci, nie? Tak. Dobra, no nieważne. Idziemy do Prypeci.
Cześć.
Ale to, kochani, już w następnym odcineczku.